Yo, siemanko, z tej strony FaZe_Domix i witam was w jedenastym albo dwunastym odcinku z gry Brawl Stars. I dzisiaj będziemy grać Rosą. Przepraszam za dźwięki, ale moja mama gada do mojego brata, czasami mniejszego i, i przepraszam was, że, że będzie głośno, ale no taki jest dom. Wam niektórzy też wchodzą do pokoju i mówią: przestań grać. Albo jak nagrywasz odcinek. No ja też tak mam. Ale jeszcze mi się ani razu tak nie zdarzyło. Ale pewno jak będę miał obiad, to zdarzy się. Niestety nie wiadomo, czy się nagrywa, ale po tej rundzie sprawdzę, czy się nagrywa. Jak się nagrywa, to dobrze. Bo, bo niedawno trafiłem Rosę i mam jej na dwunastej randze i sobie pomyślałem, że ludzie będą może chcieli, żebym pograł Rosą, więc pogram, pogramy sobie. Szukaliśmy go. Ja idę po te powerki. Niestety. I się bardzo cieszę, że w sumie wziąłem te powerki, bo nikt po nie nie szedł, więc sobie wziąłem te powerki. Kurde. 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 Prawie mnie trafił. O nie. Piper. Kurde, Piper, Piper, Piper. Kurde. Nagrywa się spokojnie. O Boże, moja mama rozmawia z moim bratem albo z moją ciocią, nie wiem. Jest strasznie głośno. Włączcie sobie tego youtubera Gilatisa i obejrzyjcie jakieś tam odcinki, że ktoś tam czasami wchodzi. I na przykład na obiad. Każe Gilatisowi zjeść obiad. No i tak przeszkadzają. Ja też niedługo będę musiał zjeść obiad i po cięciu będziemy sobie grali. Tylko nie wiem, czy nawet zrobię cięcie.
To może pooglądamy sobie śmieszne filmiki, jak nie zrobię cięcia. To pooglądamy śmieszne filmiki. Kurde, jak mnie obija ten Dynamike. Nie wiem, w, z której strony ja pójdę. I to jest dla mnie przekozackie, że nikt nie wie, gdzie ja, którą stroną ja pójdę. Wiedziałem. Kurde, szóste. No to tak jeden. Niedługo w ogóle będziemy kończyć odcineczek. Nie chce mi się jakoś dzisiaj nagrywać. I w ogóle za dwa dni jadę. O, słyszycie? To ma, moja mama rozmawia z ciocią. Jak ktoś wejdzie, to, to włączę. Kurde, dziesiąte. To może sobie zagramy jednak. Shelly. Niedługo też się pojawi odcinek, jak otwieram Big Boxa. I przepraszam was, że nie było z odcinka z moim kolegą Oliwierem. No niestety nie zdążyłem z nim nagrać, bo już musiałem iść. I nie zdążyłem z nim nagrać. Obejrzycie sobie wcześniejszy odcinek. Rozwalamy na środku skrzynki, bo to jest najbardziej O P akcja. Niedługo też się może pojawią odcinki z Fortnite'a. Tylko nie wiem, czy mój brat mi pozwoli nagrywać, bo on... O, przepraszam za... Przepraszam za moją mamę. Dobra, mamy showdown. jedenaście. Mamy dziesięć procent szans. Chyba sto procent szans, że wygramy. Chyba. Nie no. pięćdziesiąt procent szans mamy. Dlatego, bo Colt jest na daleko, a my jesteśmy na blisko. I dlatego.
Widziałem? Będziemy musieli unikać i chodzić. O kurna. Jest! Wygraliśmy. dziesięć pucharków. Dobra, możemy teraz... Za chwilę otworzymy skrzynkę i... Jeszcze jedną gierkę i otworzymy skrzynkę i kończymy odcineczek. Może dropnie Penny albo Darryl. Bo wszystkie rery mam. Bardzo bym się cieszył, jakby dropła legenda. Ale legenda kosztuje y, dwieście pięćdziesiąt złotych. No bo wiem to, bo ja liczyłem wszystkie gemy i tak około dwieście pięćdziesiąt albo... Czyli dwieście pięćdziesiąt albo trzysta, coś takiego. W ogóle nie używam pum pum. Naprawdę mam. O nie! O kurde! Dobra, uleczymy się. Skończymy chyba tą gierkę winkiem. Dobra, mam. Pokonałem Franka. siedem powerków. Miałem przed chwilą chyba pięć albo sześć. O kurde. Dobra, ja tu będę siedział na środku. Ktoś przyciął. O kurde, skąd wiedział? O kurde. Tego Leona chciałbym najbardziej zniszczyć, ale... Ale zniszczyłem Leona i El Primo. Hm. Ja bym mógł walnąć przez tą wodę. Kurde. Bum! I kolejny winek. Ja dobrze gram Shelly. Ogólnie chodźcie. Lepszy jestem chyba Shelly niż Piper, więc otwieramy skrzynkę. Nic nie dropło, ale trzy gemy. Więc do następnego, jak kupujemy Big Boxa, więc nara.